Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, gdzie podsumujemy sobie nowości na temat nowego sezonu, bo no trochę y, już tych nowości jest i wyciekło dosłownie wszystko, może nie wszystkie jeszcze bronie, ale na razie y, mamy praktycznie wszystko. Więc y, mamy tutaj miejscówkę numer jeden, to jest taka A T A T. Są też tutaj inne miejscówki. Y, potem jeszcze mamy mapę. I dzisiaj jeszcze wleciał tutaj taki ekran, gdzie mamy pokazane, że będzie Generał Grievous, dokładnie Generał Grievous. E, a jeszcze to był, będzie pierwszy film e, z takiego filmu dziennego daily, ponieważ co godzinę będziecie mieli filmy, przez to, że po prostu ostatnio nie wrzuciłem filmów, no bo e, jestem, byłem, to robiłem po prostu i myślałem też nad tym, jak to zrobić, to wszystko i tak w ogóle, ale już skończyłem i yy, to jest pierwszy odcinek i co godzinę będą inne odcinki. A to na tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał i zapraszam, bo będzie dużo fajnych filmów ze Star Warsów. Teraz zaczynamy Star Wars Daily, się zaczyna chyba wczoraj się zaczęło od Star Wars Daily i więc naprawdę zapraszam.